Witamy wszystkich serdecznie, z tej strony Kuba Agro.
I Fres.
Gramy na mapie Hof Bergmann. Oto nasz pierwszy odcinek. Mamy zamiar zrobić serię Hof Bergmann właśnie na tym zapisie. Gramy już ponad rok na sezonie, znaczy jeden sezon. Fres właśnie jedzie ogarnąć ser kozi, a ja was wprowadzę do gospodarstwa. No to tak. Jesteśmy właścicielami tych farmlandów. Kupiliśmy na samym początku tutaj pastwisko dla owiec, ponieważ było bardzo tanie, a jak widać opłaciło się, ponieważ ten farmland, no to widać jaką ma cenę, niestety jest drogi, nie? A dlaczego mielibyśmy czekać z hodowlą owiec? Tutaj mamy kury. Ci, którzy grają na tej mapie, no to wiedzą pewnie, jak tutaj wygląda gospodarstwo, ponieważ jest jakby nieedytowalne. Każdy ma takie samo, jak zaczyna na tej mapie. Świń jeszcze nie mamy, ponieważ w tamtym roku nam po prostu nie poszły ziemniaki. Były zasadzone, ale niestety nie wyrosły, także stwierdziliśmy, że poczekamy do następnego roku z hodowlą świń. Silosy na kostki, te stakery, które tutaj stoją, to nie ładowaliśmy ich jeszcze ani razu. To są belki, które po prostu mieliśmy na samym starcie i nigdy jeszcze nie wykorzystaliśmy wszystkich, także stoją. Produkcję sera koziego już zaczęliśmy, ponieważ kilka kóz przyszło młodych na świat i mamy trochę sera koziego, mamy trochę koziego mleka, także produkuje się cały czas kozi ser. Fres właśnie to ogarnia. Obornika mamy sporo, ponieważ cały czas ścielimy krowom. I tak to wygląda. Jeśli chodzi o zwierzęta, to zaczęliśmy od stanu 18 owiec i kóz oraz od 18 krów. W tym momencie widać mamy 23 krowy, 42 kozy i owce. Na początku było 10 kur, już jak widać przybyło nam 11 kur w bardzo krótkim czasie, ponieważ wydaje mi się, że minęło jedno przejście od tego czasu. Mamy również konie.
Jeśli chodzi o maszyny, to mamy podstawowe maszyny, które są startowe na wersji 1.0.0.5 tej mapy, bo to jest bardzo ważne. Na początku każdego odcinka będziemy Wam mówili, na jakiej wersji aktualnie gramy, ponieważ w przypadku tej mapy jest to naprawdę ważne. Czyli tak, mamy obecnie tego tutaj Gatora, tego busa Forda Transita, który pojechał właśnie Frez. Mamy tutaj ciągnik John Deere. Mamy jeszcze ciągnik Case, który został z tych maszyn startowych, ponieważ on ma dużą moc, więc go zostawiliśmy. Został nam jeszcze ten Fendt o większej mocy, bo tam na początku są takie dwa Fendy nowoczesne. Zresztą zaraz wam pokażę. O, właśnie ten Fendt. Trochę brudny, bo pracujemy w lesie. Fendta Favorita oraz tego mniejszego Fendta podobnego do tego sprzedaliśmy, bo stwierdziliśmy, że 5 ciągników na takim gospodarstwie na start nie jest nam potrzebnych. Kupiliśmy dodatkowo ten rozrzutnik Samsona, ponieważ ma możliwość rozrzucania także kompostu. A jak wiadomo, na tej mapie można produkować kompost własny. Ładowarka Kramer. Oczywiście jest maszyną startową. Dodatkowo kupiliśmy sobie większy siewnik, ponieważ było nas stać, a akurat tamten siewnik, który jest na starcie, ma tylko 3 metry szerokości. Zamieniliśmy go na 6 metrów szerokości i tak naprawdę niewiele dopłaciliśmy. Jeszcze jedna ważna informacja dla tych, którzy grają na sezonach. U nas czas siewów wygląda, zaraz Wam pokażę. O, to jest nasz siewnik. U nas czas siewów wygląda właśnie tak, ponieważ gramy na Seasons Geopolska od Antona. To Geo jest na Mothabie.
Sorry, że ci się wtrącę, ale jest taki przypał, że owce mają 8 litrów wody. To jadę im nalać.
Wiem, właśnie o to chodziło, że na koniec, no może nie na koniec, bo niewiele czasu odcinka pewnie minęło, ale zaraz z tobą pojadę, przy okazji pokażemy,
Dobra, to na pełnię.
ile tam nam się tej wełny wyprodukowało. Jeśli chodzi o biny, no to Stan binów jest taki, niewiele mamy. Jeśli chodzi o zboża, no zawsze coś. Owies był koszony dla koni, ale w sumie stwierdziliśmy, że na tej mapie nie ma znaczenia, czy karmimy sianem, czy owsem, ponieważ jakby nic to nie daje. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. No jak widać, tutaj jest po prostu równowaga, tak? Więc z racji tego, że owiec jest po prostu droższy, to myślę, że jak będzie na niego dobra cena, to po prostu go sprzedamy. I w skrócie to tak to wygląda. Korzystamy z różnych modyfikacji na bardziej realistyczną jazdę. Ale myślę, że z modyfikacjami to będzie osobny odcinek, w którym wam po prostu pokażę na początku, z jakich modyfikacji korzystamy. Jeszcze skrypt REA, który jest no ważny. Widać go na pewno widać to na odcinkach na pewno też będzie, że maszyny się kopią, zwłaszcza teraz w śniegu mocno. Jeśli chodzi o stan pól, no to na polu numer 8 w zeszłym roku były sadzone ziemniaki, ale no tak jak mówiłem, nie wyrosły. Teraz jest posadzone żyto bodajże? Tak, bo na tej mapie można też mieć żyto. Na polu numer 7 był owies, z tego co... Tak, z tego co... To była pszenica, nie, pszenica była. Teraz jest, na zimę została zasiana trawa. Wiosną zbierzemy tą trawę i zasadzimy tam, zasiejemy kukurydzę. Na polu numer 5 był owies, a teraz na razie nie ma nic póki co. Jeśli chodzi o sytuację z nawożeniem, to wygląda to tak. W zeszłym roku robiliśmy dość sporo misji, żeby na tym zarobić. A jesienią Frez wymyślił, żebyśmy kupili farmland z lasem, ponieważ to się opłaca, więc wybraliśmy ten farmland. No ponieważ oczywiście ten drugi farmland leśny, który jest na tej mapie, jest niesamowicie drogi, także w ogóle ta opcja nie wchodziła w grę. I tak musieliśmy wziąć kredyt 140 tysięcy, z czego sprzedaliśmy już, z czego spłaciliśmy już 100. No i oczywiście cała zima jest pod znakiem lasu, tak, pod znakiem wycinki drzew, żeby na tym trochę zarobić. Nie wytniemy wszystkiego, zostawimy tam, żeby to jakoś wyglądało. Żeby tam za pastwiskiem ładnie właśnie wyglądał las. Wytniemy tylko tyle, żeby nam się to zwróciło, żebyśmy trochę na tym zarobili, ale bez przesady.
Zatrzymaj się na chwilę, Fres.
No, no.
To jeszcze pokażemy, ile mamy wełny. Przez pół zimy ponad się nazbierało trochę tej wełny. Teraz nie sprzedajemy, ponieważ zaraz wam pokażę, o co chodzi. Przez to, że jakby nie minął jeszcze rok, jak gramy na tej mapie, na Seasons, nie tyle na Seasons, to na nowej wersji 1.0.0.5, no to jeszcze się do końca trendy cenowe, jak tutaj widać, nie ustabilizowały i tutaj są różne skoki. Myślę, że jak wskoczymy w nowy rok jakby w sezonie, to od pierwszego dnia wiosny już będzie to dużo lepiej wyglądało i te ceny będą dużo bardziej takie naturalne po prostu. Zamierzamy wstawiać krótkie filmiki, tam takie bardziej poradnikowe, bardziej pokazujące, co się dzieje u nas na gospodarstwie, tak w przeglądzie. A oprócz tego będziemy częściej na pewno organizowali live'y. No na pewno na najbliższych live'ach, no to czego się możecie spodziewać? Oczywiście leśnictwa, no bo jeśli zaczęliśmy ten las, no to musimy tam skończyć pracę. Już mamy go trochę dość, ale no zarobek na tym jest na pewno niezły. Też cieszy fakt, że ten las jest bardzo blisko tartaku, także nie wozimy tego drewna zbyt daleko. Transport nam zajmuje najmniej czasu. I tak to właśnie tutaj sobie gospodarzymy. Jeśli chcecie się dowiedzieć, co będzie w nowej wersji tej mapy, czyli 1.0.0.6, to bardzo polecam kanał oficjalny Snuki Snu. To jest właśnie kanał dedykowany tej mapie. Tam są wersje beta. Jeszcze zanim jakby mapa wyjdzie dla wszystkich. Jeśli ktoś chciałby mieć dostęp do właśnie wersji beta przed tym, jak wyjdzie oficjalna wersja 1.0.0.6, to zawsze można wpłacić taki abonament na, nie wiem ile on teraz wynosi, na stronie LSFM i tam wtedy macie dostęp do tych wersji beta tej mapy.
Jeszcze jedną rzecz tutaj Wam mogę pokazać. W zeszłym roku, z racji tego, że mieliśmy pszenicę, to zrobiliśmy sobie sporo nasion w tej maszynie, Seedmasterze. I tu poworkowaliśmy, ale chyba z tego co wiem, to większość jest wsypana do siewnika. Myśleliśmy, że tego będzie dużo, ale tak naprawdę to chyba <laughs> jednak niewiele tego jest, z tego co teraz widzę. No najwyżej się jeszcze na wiosnę zrobi. Na pewno będziemy robili misje różnego typu, głównie nawożenie pewnie, jakieś siewy, bo mamy dość wydajny siewnik. I jeśli chodzi o odcinki, to jednym z najbliższych odcinków będziemy robili TMR, ponieważ brakuje TMR-u dla krów. Tak więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Oczywiście jeśli Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, ponieważ kanał jest nowo otwarty i na razie pustawo tutaj, ale mam nadzieję, że szybko się to zmieni. Oczywiście jeśli czegoś zapomniałem powiedzieć istotnego o tutaj we wprowadzeniu do naszego gospodarstwa, no to wspomnę o tym w kolejnym odcinku, gdzie pokażę Wam też modyfikacje, na których gramy. Także dzięki. Oczywiście zapraszam do kontaktu z nami w komentarzach czy na maila, w informacjach, w zakładce informacje do kanału jest do mnie mail. Także zapraszam. Ponieważ jeśli ktoś gra na tej mapie dłuższy czas, to na pewno będzie miał jakieś na przykład dla nas sugestie może, jakieś podpowiedzi, bo też przecież nie uważamy, że znamy tą mapę doskonale, nie? Już ja na przykład gram na niej od pierwszej wersji do 19, od wersji 1.0.0.0 czy 0.0.1. No ale na pewno są rzeczy, których jeszcze tutaj nie robiłem, na przykład hodowla świń. Nie hodowałem jeszcze na tej mapie świń. No, oczywiście ta seria jest też stworzona po to, żeby osoby, które nie znają tej mapy albo dopiero zaczynają na niej grać, mogły zadawać pytania. Także odcinki pewnie będą też trochę poradnikowe, na przykład jak ten najbliższy o produkcji TMR-u. No więc jeśli będziecie mieli jakieś pytania do rzeczy takich, które możemy teraz na bieżąco zrobić, no na przykład jeśli będą pytania o hodowlę świń, no to pewnie nie zrobimy takiego odcinka od razu, tylko dopiero kiedy zbierzemy ziemniaki, także na ten odcinek będziecie musieli trochę poczekać, czy tam z produkcji na przykład paszy dla świń.
To będziecie musieli trochę poczekać, no ale na inne takie poradnikowe odcinki, właśnie typu produkcja TMR-u, produkcja sera, produkcja masła na tej mapie, bo na pewno ja już to robiłem w poprzedniej wersji, ale teraz jakby nowy save, więc już mamy, zaraz wam zresztą pokażę. Mamy tyle mleka od krów, także niedługo kupimy maszynę do masła i będziemy produkowali tutaj masło. Też mam zamiar iść w hodowlę cielaków niedługo, jak właśnie ta ilość mleka krowiego się powiększy, to na pewno będziemy chcieli pójść w hodowlę cieląt, bo to się też opłaca. No, także dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejne odcinki Kuba Agro.
Trzyma. I Frost.